Dzień dobry w kolejnym odcinku z serii Lookfantastic. Na wstępie muszę sobie troszkę niestety ponarzekać, ponieważ znowu paczka była opóźniona. Wiecie, jakby nie mam z tym problemu, luz, ale z drugiej strony mam takie myślenie, że kurde, to jest subskrypcja miesięczna, to przychodzi raz w miesiącu, to naprawdę nie ma komu przygotować tego, żeby to wszystko przyszło na czas. No troszkę taki mieszane odczucia. Plus przynajmniej jest taki, że nie mrożą kasy. Jak mają wysłać z opóźnieniem, no to rzeczywiście pobierają pieniądze z konta dopiero kiedy mają w zamiarze wysłanie paczki. Nie jest tak, że na przykład pobierają pierwszego dnia miesiąca, a wysyłają dopiero powiedzmy 15, tylko rzeczywiście pobierają wtedy, kiedy ta paczka ma zostać wysłana. No i co? To by było tyle z narzekania. Nie chcę, ale muszę. A tymczasem zabieramy się za otwieranie. I oczywiście tradycyjnie pierwsze spojrzenie razem z Wami. Jaka bieda! Nie wiem, czy to widać dobrze w kamerze, że jest tutaj naprawdę bardzo biednie. No ale zobaczmy. Na pierwszy ogień idzie nam tutaj chyba, szczerze mówiąc, najlepszy produkt z tego, co widzę już po tym boksie, czyli Olaplex. Jest to serum do włosów. Jest go tutaj tylko 20 ml, więc naprawdę niedużo. To jest Olaplex number 9. Ja dziewiątki chyba nie używałam, używałam na pewno piątkę. Co do dziewiątki nie jestem pewna, piątka na pewno. W każdym razie i tak nie używałam serum. Z tej piątki używałam na pewno odżywki i czegoś tam jeszcze. Z dziewiątką chyba nie miałam do czynienia, ale chętnie sobie przetestuję. Kolejna rzecz, czyli tak jak ja to ładnie lubię nazwać, taka zapchaj dziura. Mamy tutaj spinki, wiecie, jak się malujecie, no to one mają tutaj takie specjalne coś, żeby nie zrobić odgniecenia na włosach. No co, no... Prawie dostałam zawału, przysięgam. A, okej. Chciałam sobie powąchać, więc nacisnęłam. Tak, nie zdążyłam Wam w ogóle pokazać. Pokażę Wam zaraz, bo na zbliżeniu od razu będzie to widać. W każdym razie nacisnęłam sobie tutaj, żeby cokolwiek wyszło, żebym mogła poczuć zapach. A ten strzał, który słyszeliśmy przed chwilą, to było po prostu pęknięcie tego z, nie wiem, widać, nie widać, pęknięcie tego z zupełnie drugiej strony. Czyli tak jak tutaj mamy aplikator, Tak mi zaczął wychodzić tyłem. Pozostawię to bez komentarza. Jest to produkt od marki Dr. Pau Pau i tym razem mamy tutaj maskę do ust. No cóż, będę musiała używać jej tyłem. Maska jest w 99% pochodzenia naturalnego, jest jej tutaj 10 ml. No i co? No trochę rozczarowanko, że to się tak rozpadło. No nie powinno. Ale jak już się stało, no to trudno. Pachnie zupełnie niczym, jak większość produktów tej właśnie marki. Ale jeśli już musiałabym do czegoś porównać, to zdecydowanie jest to po prostu zwykła wazelina. Także co? No zobaczymy, jak się <laughs> będzie sprawdzało. Kolejną rzeczą jest maskara. Jest to marka Illamasqua. Nie znam, nie miałam wcześniej do czynienia. Nie wiem, czy to jest brązowa, czy czarna. Okej, to jest brązowa. Ma taką szczoteczkę. Szkoda, że mam sztuczne rzęsy. Przedostatnia rzecz to taki malutki olejek pod prysznic i do kąpieli. Mamy go tutaj 9 ml. Pachnie nawet spoko. Dupy nie urywa, ale może być. I ostatnią już rzeczą w tym boksie jest taka maska na oczy. Niby grzejąca. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Jestem ciekawa w ogóle, jak to będzie wyglądało. Jak będę używać, to postaram się Wam dograć. W każdym razie, no wygląda to trochę jak taka opaska na oczy. Także jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak wygląda. Nie chcę teraz otwierać, no bo już musiałabym użyć, a to jeszcze nie ten czas. Także co, no zobaczymy. Słuchajcie, to by było na tyle z produktów z dzisiejszego boksa. Idealnym, myślę, słowem podsumowującym tego boksa jest bieda. <laughs> Ponieważ sami widzicie, to chyba nie wymaga ode mnie żadnego komentarza. Produkty są według mnie słabe, wszystkie są malutkie. Jeszcze ten się rozwalił dodatkowo, więc już w ogóle te spinki to też jest taki trochę, wiecie, AliExpress vibe. Także nie jestem w ogóle zadowolona. Mam nadzieję, że następne boksy będą trochę lepsze. Dobrze, że nazbierało mi się bardzo dużo produktów do serii Denko, bo inaczej ten odcinek byłby naprawdę strasznie biedny. <laughs> Także uratuję, mam nadzieję, tą sytuację i przejdźmy sobie do tego, jakie produkty zużyłam na przestrzeni tego miesiąca i pokażę Wam, co to w ogóle było i powiem, czy mi się sprawdzały, czy może niekoniecznie. Jako że tak jak Wam wspomniałam wcześniej, mam tutaj sporo produktów, więc postaram się je podzielić na takie segmenty. Także zapraszam na segment numer 1, a ten segment to włosy. Jak zapewne pamiętacie, nie pamiętam, czy w ostatnim Lookfantastic, czy w Goodie Boxie, no Nie jestem w stanie sobie przypomnieć. W każdym razie w jednym z boksów miałam ten produkt, na który bardzo się ucieszyłam, bo lubię tę markę, lubię w ogóle te kosmetyki, pachną przepięknie i zawsze mi się sprawdzały. Natomiast ten produkt po prostu użyłam go 3 razy, dałam mu szansę 3 razy i nigdy więcej. Słuchajcie, tak obciąża włosy, że to po prostu nie mieści się w głowie. Na początku myślałam, że może za dużo go użyłam, więc następne razy już stosowałam go dużo, dużo mniej, bo na początku zaszalałam i w ogóle użyłam chyba ze 3 pompki. Później użyłam jednej, a trzecim razem użyłam już dosłownie pół jednej, a i tak, słuchajcie, miałam tak tłuste włosy po tym, że po prostu wyglądały, jakbym w ogóle ich nie myła i wiecie, chodziła z takimi tygodniowymi włosami. No wyglądały okropnie. Mi ten produkt absolutnie nie służył. Jeśli go używałyście, możecie dać znać, może Wam sprawdzał się lepiej. W każdym razie u mnie absolutnie do wyrzucenia. Znaczy nie, no pewnie komuś dam, ale ja nie będę używać. Kolejną rzeczą jest takie serum z marki Trope i miałam też je w którymś boksie, tylko no znowu nie wiem, w którymś boksie, nie wiem czy lookfantastic, czy Goodie Box. W każdym razie było sobie te serum. Używałam go różnie, jak mi się przypomniało, używałam co 2, co 3, czasami raz na tydzień, wiecie, nie zawsze jest po prostu czas na te wszystkie rytuały pielęgnacyjne, więc tak jak mi się przypomniało, to go używałam i powiem Wam, że lepszego produktu nie miałam nigdy, w ogóle totalnie nie obciąża włosów. Można go nałożyć ile tylko się chce i totalnie nic się z tymi włosami nie dzieje, nie są obciążone, nie przetłuszczają się, nie elektryzują się przede wszystkim, rozczesuje się je wspaniale. Ja zazwyczaj nakładam właśnie takie produkty na mokre włosy, więc rozczesuje się je idealnie, a do tego super w ogóle scala końcówki. Ja mam taki problem, że tutaj na końcu czasami zdarza się, że po prostu tak jak sobie wstanę rano i mam puch. Nie wiem, od czego to zależy, ale tylko na końcach. Tutaj u góry absolutnie nie. A z tym produktem zawsze miałam piękne, gładziutkie, lśniące końcówki, w ogóle jakbym dopiero co wyszła od fryzjera, więc naprawdę bardzo, bardzo go polecam. I ostatnia rzecz z segmentu włosowego to jest moje ostatnie odkrycie. Ja wiem, że te maseczki były wiralowe jakiś czas temu, w każdym razie do mnie wszystko dociera z jakimś dziwnym opóźnieniem. W każdym razie dopiero ostatnio przypomniało mi się o nich, jak weszłam do Rossmanna i je po prostu namierzyłam wzrokiem, bo wiem, że w ogóle jak była ta faza na to na TikToku, to te maseczki były wszędzie wyprzedane i tak dalej, a teraz wszyscy o nich oczywiście zapomnieli i już jest ich pod dostatkiem. Więc stwierdziłam, że sobie przetestuję. Ja zazwyczaj jak nakładam jakieś maseczki do włosów, nie nakładam od nasady, bo u mnie nieważne jaka maseczka, zawsze mi to bardzo obciąża włosy i po prostu jak posmaruję włosy od nasady, to one są na drugi dzień oklapnięte, w ogóle takie Wyglądają, jakby ich było 3 na krzyż. A tego stwierdziłam, że dobra, zaryzykuję, testowałam to w ogóle w weekend, więc jakoś super mi nie zależało na tym, żeby na drugi dzień te włosy wyglądały dobrze. Także zaryzykowałam i powiem Wam, że to jest po prostu game changer, serio. Jakby rozumiem już tą fazę, która była wokół tego produktu i te setki zachwytów u różnych dziewczyn. To jest produkt idealny, kiedy na przykład nasze włosy nie są w jakiejś super najlepszej kondycji, ale musimy pięknie wyglądać, mamy jakieś, nie wiem, wydarzenie, czy to wesele, czy komunię, czy urodziny, czy w ogóle idziemy gdziekolwiek na imprezę, czy po prostu tak dla siebie chcemy, żeby nasze włosy wyglądały lepiej, to po tej maseczce na drugi dzień włosy są, na drugi dzień mam na myśli, myjesz wieczorem i używasz jej wieczorem i wstajesz rano. To po tej masce to jest po prostu hit. One są tak mięciutkie, w ogóle nie są obciążone. To było dla mnie największym zaskoczeniem, że mimo posmarowania włosów od nasady, ja nie miałam takiego przychlasta na głowie. To jest po prostu dla mnie totalna nowość, jeśli chodzi o używanie maseczek, że nie robią przychlasta na głowie. I ta maska jest naprawdę super, ona kosztuje jakieś, nie wiem, 3 zł z kawałkiem, także naprawdę bardzo Wam polecam do przetestowania. Kolejny segment to żele do mycia twarzy i zaczniemy sobie może od tego, który aktualnie zużyłam, też z któregoś z ostatnich boksów. I generalnie moim zdaniem jest to spoko żel, gdyby nie fakt, że przy pierwszym otwieraniu urwało mi się te opakowanie, więc no to jest dosyć ciężkie do otwarcia. Więc ja i do zamknięcia <laughs> też, jak widać. Więc przy każdym otwieraniu po prostu musiałam się z tym produktem siłować, co było troszkę niekomfortowe, bo niejednokrotnie, wiecie, siłą gdzieś tam zaciskam, a że tutaj się oderwało, no to bardzo często, o, tak pod tym kątem może trochę widać, to bardzo często, wiecie, raniłam się o to i tak dalej, to było niewygodne. Nie wiem, czy to po prostu ja mam za dużo siły w łapach, <laughs> czy producent nie do końca zadbał o to opakowanie. W każdym razie, no to ponarzekać mogę sobie tylko na opakowanie, bo działanie było naprawdę spoko. Nie mam tutaj żadnych zarzutów do tego produktu, także też jak najbardziej mogę Wam polecić. Skóra po nim była fajna, napięta, odżywiona, więc fajnie, używałam go rano i wieczorem i po prostu zawsze zostawiał taką fajną, świeżutką buzię i super przygotowywał ją zarówno pod kolejne etapy pielęgnacji, jak i pod to, żeby po prostu za chwilę, wiecie, po umytej buzi nałożyć od razu makijaż. Drugi żel to jest mój ulubieniec, nie wiem nawet ile opakowań tego żelu już zużyłam. Myślę, że większość z Was może go znać, a jeśli nie ten konkretny, to na pewno inne z tej linii.
W każdym razie to jest ten przeciwko niedoskonałościom i on zawsze, słuchajcie, ratuje mi tyłek w momentach takich kryzysowych, czyli wiecie, jak mam jakieś wypryski i tak dalej, on też zapobiega tym wypryskom, więc naprawdę super łagodzi te wypryski, które gdzieś tam nam wychodzą, albo jak zaczynają wychodzić, to on je bardzo fajnie przygasza, hamuje. Także no naprawdę dla mnie to jest numer jeden żel do mycia twarzy. Kolejny segment to płyny micelarne i tutaj mamy oba z Garniera. Ten jeden, no to nie będę tutaj za dużo na jego temat się wypowiadać, bo myślę, że większość z Was może go znać. To jest moje też nie zliczę, które opakowanie, ulubiony, zawsze był i będzie, dopóki nie pojawi się jakiś nie wiadomo jaki lepszy. W każdym razie na ten moment lepszego chyba od niego nie znalazłam. Super domywa, zostawia skórę fajną, odżywioną i tak dalej, więc naprawdę jest bardzo, bardzo fajnym produktem. I tutaj kolejny od Garniera, tym razem był to taki dwufazowy z olejkiem i powiem Wam, on fajnie w ogóle nawilżał twarz i jeśli chodzi o zmycie, wiecie, podkładu i tak dalej, to działał super. Natomiast z nim miałam bardzo duży problem, jeśli chodzi o zmywanie tuszu do rzęs. Bardzo się to mazało, nie chciało się zmazać, musiałam mocno trzeć te oczy, więc do takiego mocniejszego makijażu raczej bym go nie polecała, ale jak ktoś taki, wiecie, ja na przykład na co dzień używam tylko kremu BB, no wiadomo, jakiś tam bronzer i tak dalej, ale tego też nie jest jakoś super dużo, więc do takich zadań sprawdza się super, ale do oczu już bym raczej go nie poleciła. No i tutaj trzeba powiedzieć, że zdecydowanie bardziej niż ten nawilża buzię, zostawia ją naprawdę taką full nawilżoną. Czuć ten olejek, że on tutaj jest w środku, co też było fajne, ale właśnie trochę szkoda, że mocno trzeba trzeć buzię, żeby się pozbyć makijażu. Tutaj już bez segmentów, bo każdy produkt z innej parafii. W każdym razie mamy tutaj taki tonik do twarzy od Bielendy. I też kupiłam go dlatego, że akurat jak byłam w Rossmannie, to nie było tego, którego używam zawsze, więc stwierdziłam, że sobie przetestuję. I to jest tonik łagodząco nawilżający z aloesem i kurkumą. I rzeczywiście jest nawilżający, łagodzący i tak dalej, wszystko super, pachnie pięknie. W każdym razie dla mnie, szczerze mówiąc, jest troszkę za słaby. Wolę jednak, jak ten tonik rzeczywiście czuję, że on sobie działa. Nawet jak piecze, to ja czuję, że jest dobrze i też czuję lepsze działanie po tych mocniejszych tonikach. Ten powiedziałabym, że na taką cerę, jeśli ktoś nie ma absolutnie żadnych problemów z cerą i ona naturalnie jest po prostu piękna, nie ma żadnych porów i tak dalej, albo jest po prostu w jakimś nastoletnim wieku i szuka swojego pierwszego toniku, no to jak najbardziej jest ten produkt. W każdym razie ja z moją cerą potrzebuję czegoś mocniejszego. Kolejny produkt to taki kremik z marki Resibo i tak jak kocham całym sercem markę Resibo, tak niestety z tym kremem mi się nie trafiło. Uważam go za Słaby. To jest ultra lekki krem zmniejszający widoczność porów. Czy zmniejszył jakieś pory? Nie. Czy jest ultra lekki? Tak, aż za bardzo. Ogólnie jego konsystencja jest bardzo taka rozlewająca się, wiecie, jak się go posmaruje, to buzia jest cała mokra i jak wysycha, to w ogóle nie czuć tego nawilżenia. I być może gdybyśmy poznali się inną porą roku, a poznałam go właśnie jeszcze kiedy były takie chłodniejsze dni i moja skóra potrzebowała dużo więcej tego nawilżenia i zawsze pod niego musiałam jeszcze dodatkowo stosować taki olejek do twarzy, żeby jakoś te nawilżenie sobie podbić. Ale gdybyśmy poznali się latem, gdzie moja skóra się bardzo przetłuszcza, to być może byłby nawet moim ulubieńcem. Musiałabym to przetestować właśnie w letniej porze. W każdym razie na takie chłodniejsze, zimowe pory, no to nie jest najlepszy wybór, nie nawilży zbyt dobrze, pachnie oczywiście cudownie, jak wszystkie kosmetyki od Resibo. No ja z takim dosyć niesmakiem go będę wspominać, ale gdyby na przykład jeszcze zdarzyła się sytuacja, że nie wiem, nie ma mojego ulubionego, wchodzę do drogerii, chwytam sobie za ten latem, to myślę, że dałabym mu jeszcze jedną szansę. I ostatnia już rzecz na dzisiaj i jest to rozświetlacz od marki Max Factor. Słuchajcie, mega wydajny produkt. Nie mogłam się już doczekać, aż go skończę, ale to nie dlatego, że był beznadziejny, tylko dlatego, że lubię testować produkty, <laughs> więc zawsze czekam, aż się one skończą, żeby móc już testować kolejny. W każdym razie tutaj może jeszcze troszkę będzie widać, nie chcę, żeby mi się tutaj rozsypało to wszystko. To jest odcień 001 Nude Beam i on był naprawdę super, fajną taflę robił i w ogóle było widać bardzo fajnie te drobinki. Miał lekki kolor, taki właśnie złotawy, więc nie był taką przejrzystą taflą na buzi, ale zostawiał właśnie lekką taką poświatę, po prostu trzeba było dobrze z nim popracować i rozblendować, żeby nie było widać tego odcięcia rozświetlaczowego. Ale sam w sobie produkt jest super i słuchajcie, bardzo długo też utrzymywał się na twarzy. Cały dzień makijażu był w stanie wytrzymać, także naprawdę i słuchajcie, żeby Was nie skłamać, miałam go, no myślę, że zaraz można by było powiedzieć, że rok. Bardzo długo, naprawdę bardzo, bardzo długo, dlatego że też jest bardzo dobrze napigmentowany i nie trzeba nakładać go nie wiadomo ile, żeby uzyskać jakiś efekt. I on też z tego co pamiętam nie był chyba jakoś super drogi. No już nie powiem Wam ile dokładnie, bo tak jak wspomniałam, zamawiałam go bardzo, bardzo dawno temu. W każdym razie z takiej No myślę, że można powiedzieć średniej półki cenowej, bo jako niską półkę cenową traktuję bardziej takie kosmetyki jak jakieś Lovely, Wibo i tak dalej. Max Factor nazwałabym taką mocno średnią półką cenową, to jest to naprawdę bardzo fajny produkt. No i dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że tego nieszczęsnego boxa Lookfantastic trochę udało mi się odratować tym fajnym denko. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba, bo mi bardzo. Uwielbiam w ogóle Wam tutaj recenzować, testować nowe produkty, także fajnie. Możecie też w ogóle dać znać, jeśli macie jakieś produkty fajne do przetestowania, jakieś polecajki. Ja chętnie je sobie sprawdzę. No i co? I to by było na tyle w tym filmie. W tym miesiącu będę w ogóle mieć jeszcze goodie boxa, także nie mogę się doczekać i też sobie go razem otworzymy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!